Halo, halo, dzień dobry. dwudziesty czwarty Wigilia, godzina dziesiąta czasu tu, szesnasta dochodzi tam. Zatem plan na dzisiaj jest zjeść śniadanie, ale w ogóle pewnie zadajecie pytanie, czy ja już w związku z tym, że jestem w Stanach, e, olałem kroczki, olałem dietę, nic bardziej mylnego, słuchajcie. To po prostu już medialnie nie jest przeze mnie nagłaśniane. No co, zamknięte i co? Zdziwiona? Chcesz, żeby ktoś nam ukradł B M W? Szkoda dla świata by było stracić takie B M W. Zatem nie, nic bardziej mylnego, już wam pokazuję, żebyście też mieli świadomość. Mam nadzieję, że się wam te vlogi podobają. Mi się podoba coraz bardziej ich nagrywanie, coraz bardziej swobodnie. Na przykład dzisiaj jest dziewiąta pięćdziesiąt trzy, a ja już mam dziewięć tysięcy kroczków. Więc średnia z trzydziestu jeden dni w tym miesiącu to jest szesnaście tysięcy kroczków, czyli trzynaście kilometrów dziennie. Średnia z całego roku jest ciut wyższa, bo trzynaście przecinek osiem, więc nie, absolutnie ja się nie poddaję. Tak jak dzisiaj wstaję rano, robię tup, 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 tup i dopiero potem mogę przyjść i miłośnikową gdzieś tam na połowę tego tup, tup, tup. Zaczniemy od bardzo porządnego śniadania. Już mam dosyć, dosyć tego tłustego żarcia. Mam dosyć, tak. Ale to śniadanie wcale nie będzie lepsze. Plan na dzisiaj, trochę Jacksonville, e, pozwiedzać, ale to tylko trochę. Na plażę się wybrać, zrobić destrukcyjną fotę, która po prostu pewnie rozwali Facebooka, bo już jak w ogóle wczoraj jakieś zdjęcie z Challengerem wrzuciłem, ktoś się odpala, no o kolegach zapomniałeś z poprzedniego zakładu. Tak się zastanawiam, co miałem cię do Stanów zabrać? Nawet nie wiem, kto do mnie pisze. Jakby ktoś, kto gdzieś ze mną pracował, nawet nie był moim kolegą. A wszyscy, co byli moimi kolegami, znajomymi przez te lata, to znaczy przez te lata, przez całe życie moje w ogóle, to jest ciekawe. Dopiero kiedy zrobiłem karierę, to sobie przypomnieli o moim istnieniu. I teraz ja mam o nich pamiętać. Fucking. To jest takie polskie. To jest takie moje życie, nie? Albo, wiecie, napisem na koszulce jestem bardzo często do wytykania, więc no, nie rozumiem czasami ludzi. No i tak, to jest zawiść taka typowo czysto polska, więc dobrze, do mobilnego wozu, a później dwie noce dzisiaj mamy w Tampa. Cokolwiek to mi mówi. Jeszcze nie wiem, bo nie zrobiłem rekonesansu. Rekonesans na Jacksonville też nie jest taki, no nie ma tutaj za dużo atrakcji. Jest to duże miasto, bardzo duże, e, ogromne bym powiedział, ale niezmiennie czy w Las Vegas, e, czy Miami, czy w ogóle na Florydzie całej, wszędzie jebie ziołem. I to jest konsensus bycia w Stanach Zjednoczonych. I codziennie, co by się nie działo, jestem zapuchnięty e, i codziennie łuszczy się ze mnie skóra.
Jak z węża. Masakra. Ale to takie minusy do przeżycia, myślę. Jedno, co na pewno się zmieniło w moim życiu podczas tej wizyty tutaj, to napoje, które piję. I to nie jest reklama. <laughs> Może u nas też jest. Znaczy nie, no chyba też jest, ale od, odbiłem od Coli Zero na rzecz y, y, Pepera Zero. <laughs> Więc a, muzyka by mi tu wjechała i to jeszcze jaka. Aj, aj, aj. Dobrze, no zatem, no nie no, ciemne szyby to jest, znaczy tak nie widać na GoPro różnicy, ale jest różnica. Jest różnica, ja powiem wam, w nocy mam największą traumę, jak jadę, bo nie dość, że światła symetryczne, e, które w całej Europie są niedozwolone i słusznie, bo e, świecą naprawdę w ten sposób, że jak jest droga, gdzie są pasy równolegle do siebie, a nie oddzielona między sobą piętnastoma metrami, to powiem wam, oczy wypala, nie? Więc no wcale się nie dziwię, że jest obowiązek przerabiania tych reflektorów w Polsce, jeżeli chcesz mieć takie auto na asymetryczne. No ale dobrze, to jakby nieistotne. To będzie bardziej istotne chyba w lutym, albo może jeszcze w styczniu, ale na drugim kanale. <laughs> Jakże pyszne, zdrowe śniadanie będzie w... No, w Holandii się zakochałem w tym miejscu. To jest Dunkin' Donuts i tutaj można zjeść dobre, ale to naprawdę dobre donaty. Śniadanie? Liga Mistrzów. Cukier? Białe zło. Generalnie jest inaczej niż w Holandii, bo tu jeszcze oferują śniadanie. Co ciekawe, i to może być dobre. Więc zaraz zobaczę, ale świat jest pełen donatów i śniadania też są, więc malutka kawka. Porządne śniadanko. <clears throat> Takie z siedemset kalorii. Dobra, idziemy jeszcze do Public Storage. Co, kole idzie zostawić? Kole, kawę. <laughs> Tu się nigdzie nie da alkoholu kupić powyżej iluś tam procent. W sensie da się piwo, da się wino, a w Las Vegas na przykład dało się wszędzie whisky kupić bez problemu, a tutaj już nie. A chcieliśmy sobie jakąś flaszkę, jak to tradycja wigilijna w Polsce nakazuje, po pasterce odpalić. No, ponoć in public. In public. Znaczy, w barze możesz pić do woli drinków, nie? Z whisky. Nawet czystą. Ale już całej flaszki ci nie sprzedadzą. Ot taka ciekawostka. Czy jest to problem? Nie, absolutnie nie jest to żaden problem. Zacznę od tego, że pokażę wam, e, pokażemy wam tą błękitną lagunę. Jest to takie osiedle, o ile da się tam wjechać, bo ja mam pewne wątpliwości, e, czy da się wjechać. E, snobistyczno-nowobogackie, które, czekaj, żebyśmy się nie zgubili, które ma taki rozmach, że no to wychodzi, że to ten wielki budynek, tylko że wejście jest od drugiej strony. No ja mam taki rozmach, że o, może tędy, a tędy może też, ale raczej nie. Mają taki rozmach, że sobie własną lagunę usypali.
Zrobili. A są daleko od plaży, więc, więc to wam pokażę. No i lecę zrobić sobie fotkę wigilijną. <laughs> Takie małe marzenie. No, moim marzeniem jest robić sobie fotki, żebyście też sobie nie pomyśleli. Eee, ale jak już jestem, to dlaczego nie mogę w oceanie spędzić Wigilii? Mogę. Może, może nie mogę, ale, ale chcę. <laughs> I naprawdę dalej się zapuszczam, im dalej w las, tym ciemniej. I nigdzie naprawdę nic złego się tutaj nie dzieje na tych bocznych ulicach. Na bardzo bocznych ulicach. Tam sobie pani bezdomna spała, fajeczkę paliła. Tak trzeba żyć. O, tu taka duża Amerykanka siedzi gdzieś. O Jezus. Uff. Niciula. Niciula. Same wina. Ale to są jaja. <laughs> Czuję się, jakbym w latach siedemdziesiątych szukał jakiejś meliny, e, gdzie sprzedają wódkę z okienka. E, pani nam tu zdradziła, że u nich w sklepie, w sklepie też nie. Ale tu dalej, tu, tu dalej, tu Angio Liquors. Ale dalej nie wiem, czy tam mam się spytać, czy z podlady, czy co. Czuję się trochę jak bandyta próbujący coś kupić. Oczywiście tutaj jest napisane wine. Nie wiem, jakoś w Las Vegas nie było takiego problemu, tylko że mówię, no musimy sobie usystematyzować. Stany Zjednoczone to jest teoretycznie kraj, ale to jest kraj, w którym jest pięćdziesiąt krajów. pięćdziesiąt krajów, które się tak samo nazywają i e, w sensie zebrane w jeden kraj, a każdy ma swoje osobne przepisy. Mają tylko wspólne, powiedzmy, wojsko, prezydenta i tak dalej, ale każdy ma osobne przepisy, którymi żyje, więc... O, Fireball Whisky jest! Woo! Bez kitu trochę jak taka melina undergroundowo zrobiona, ale jest okej, ceny są dobre, bo mm, za trzy dobre, dobre i większe e, flaszki zapłaciliśmy, no tak z karty to będzie ponad czterysta, ale w przeliczeniu kursowym no to trzysta siedemdziesiąt by wyszło, bo dziewięćdziesiąt pięć dolarów po niecałe cztery złote jest teraz.
Nie.
Po, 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 po. No w Polsce podobnie. W Polsce podobnie, albo nawet ciut drożej za niektóre, bo tu Jack Daniels Gentleman dwadzieścia dolków. dwadzieścia dolków razy czterysta dwadzieścia, no dobra, to podobnie. To podobnie bardzo wychodzi. No cóż, czyli u nich też jest duży podatek na ten alkohol, ale za to browary są u nich, świat browarów, no bo tutaj mają bardzo dużo kraftowych piw. Bardzo się widzowie oburzali na Instagramie, słuchajcie, że jak to łysy nie pijesz, pijesz jakiegoś Heinekena, a nie jakieś tutaj regionalne i tak dalej. Dobra, sorry, no. Jakby u siebie też mam milion regionalnych piw, a piję czarną S Z i piję, yy, tak, warkę, którą wszyscy wiedzą, no i bo, bo, bo lubię. Po prostu nie mam ochoty próbować czegoś wszystkiego. Tak samo tu z jedzeniem. Też już nie mam ochoty próbować wszystkiego, bo to nie ma sensu. No.
Natomiast takie ciekawostki też mogę wam przemycić. Tu na przykład z takich medycznych ciekawostek nie możesz sobie kupić strzykawki ani igły bez recepty. No pewnie przyczyna jest znana z dość prostych, chociażby jakaś walka z narkomaństwem. No ale z drugiej strony masz Amazona, w którym możesz tu zamówić i przyjdzie do paczkomatu. Dobrze, to teraz na Błękitną Lagunę, a potem na plażę. I idę na plażę. Ale fajnie wyglądają auta bez przedniej blachy. Naprawdę, mi się to bardziej podoba. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Znaczy to auto mi się nie podoba. A z drugiej strony nie chciałem wynajmować żadnego amerykańskiego, bo drożej wychodziło po prostu. Tylko i wyłącznie o to chodziło. No to już prawie. Beach Walk. Resort bananowy. <laughs> Nie wiem, czy ta misja będzie udana. <clears throat> Ale my z Polszy, więc najwyżej przez płoty będziemy skakać. No tu wszystko zamknięte. Aczkolwiek, no z takiego pierwszego looku wygląda to imponująco. Zaraz zobaczymy. O, oczywiście wiaterek, pięknie, pięknie. Jakkolwiek by się nie działo, możemy co najwyżej popatrzeć, bo to jest prywatne. I, i koniec. I nikt tu nie może wejść inny. W sumie, w sumie rozumiem. Bo w sumie, gdyby było inaczej, to każdy by tu przyjeżdżał. Co jest logiczne. No, terracing homeowners only. This area is designed restrict site anyone. Okej. No to tylko taki szocik wam zrobię, o. Z Błękitnej Laguny. Walking around and Christmas tree. Znowu ucieka mi powietrze z koła, ale nie tak mocno, więc jeszcze dziś nie będę pompował. <laughs> Dobrze, dwadzieścia dziewięć minut. W sumie to naprawdę nie jest głupie to, co zrobili. To jakby przecież w sumie w sumie w sumie fajny pomysł. Znaczy fajne, że sobie zrobili tą plażę, że to tylko dla nich i tak dalej. Po co mają tu bezdomni im nocować? Po co ma całe miasto przyjeżdżać i wtedy gdzie jest ta wyjątkowość? To trochę jak z super samochodami. Są super, dopóki jest ich limitowana wersja, super cena, et cetera. I nie są dostępne dla wszystkich. Jakby były, no to nie były już super. Taka mądrość filozoficzna łysego. Nawet swój autobus mają skurczybyki. Dobra, fru. To jest naprawdę stan umysłu tutaj. Każdy ma prawo jazdy, ale parkowanie to absolutnie. Coś takiego jak równoległe? Puu, zapomnij, człowieku. Dzięki temu właśnie wydropiłem miejsce przy samej plaży. Bo pan nie umiał zaparkować. Pan nie umiał zaparkować, już wam pokażę. Tu.
<laughs> Jeepem. <laughs> Zajęło mu to... Spędziło mu to sen z powiek. Dobrze, plaża. Takie ładne miejsce na Wigilię. Miosikowe jakiś koszyk wigilijny, coś? <laughs> Trochę duża fala na zdjęcie, ale nie widzę ku temu jakiegoś większego problemu. Szukam jeszcze scenerii. Palma Hotel. Las Palmas Amigas. Czerwona flaga, znaczy nie wchodzić do wody. Danger. Trudno. O, pięknie. Bardzo mi się tu podoba. Tylko ta mgła jest dziwna, ale reszta jest ok. Idę tworzyć historię hejtu. <laughs> Woda zimna. Z osiemnaście stopni. No. Ale bokserki są the best. <laughs> Ciasteczko.
Ciasteczko.
Mam jeszcze z bałwankiem, ale to na pierwszy dzień świąt. <laughs> Chociaż jutro ma padać, to jest najgorsze. Megłaj. Ogólnie Megłaj. Tu jakaś scena się rozkłada, zaraz tam podejdziemy, coś, muzyka mi tam wchodzi. Więc, więc spoko. No trudno, no. Żałuję się tylko takich chwil, w których no, mogłoby być lepiej, nie? No, mogłoby tu świecić słońce, te leżaki, to wszystko, no bo tak tu jest. Tylko nam się tak nie trafiło. I tyle. O, nowe dziarki weszły. Cyk. Cyk. A najlepsza jest tu, o. <laughs> Nie będę wam przecież pupy pokazywał. Nie jestem pierwszą, lepszą tiktokerką. Nie no, przecież pokazywałem na Instagramie. A, na, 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 na. No i co? Plan jest taki, żeby przelecieć się, się tutaj trochę wokół komina i zmienimy lokalizację. Ten vlog dzisiaj nie będzie jakiś ultra długi, bo nie mam z czego go sklejać poza swoją nudną mordą. E, więc... Ale może coś się jeszcze trafi. Co ja szanuję. Na molo. To jak w Sopocie jest płatne wejście, to tu też jest płatne wejście. Jeden dolar dla local discount, dwa dolary pieszo, pięć dolarów łowienie. No bicycles, no pets, no solid, dispose of trash, restrooms from per guest only. Dobrze, czyli można iść połowić. <laughs> Znaczy, <laughs> trochę mnie jara, co by tu można było z wody wyciągnąć. Jeszcze po wczorajszym parku. <laughs> A z drugiej strony, nie wiem, czy chciałbym jakiegoś rekina wyciągnąć. No, jakby nie chyba. Znaczy wyciągnąć pewnie, nie, no nie, no, nie wiem, mam jakieś takie mieszane uczucia o tym, co tu się dzieje. No i takie o, leżaczki. Ja idę surfera oglądać, czekajcie. Chłop mi zaimponował, nie? Aczkolwiek od Muzeum Kosmicznego nie słyszałem polskiego ani razu, ani w hotelu, ani nigdzie, więc no już mi się chłop podoba, nie? Ha! Stasiu, włącz tracking tego chłopa tam na dole. Można zoomować go. Dobrze, będzie szedł pływać, skubaniutki. A tam surfują, ej! Ha! Zajebiście!
Ale fajnie. I słońce przebija wreszcie. Wow, co tu się będzie działo? O, tam widzicie ile surferów? Pięknie. Pięknie. Przełączę się bliżej. Tu coś się dzieje. Can I film? Chyba tak. Wow.
Smoked it.
Wow. Excuse me? Can I?
Oh yeah. She already knows.
Nice one.
She already knows.
Piękne.
That's why she running. She got three in there from me.
Congratulations.
Oh, here, dude.
Ah! Ja mogę śpiewać teraz? I just filming my video blog.
Yeah, go ahead, go ahead.
It's beautiful. Congratulations. Najważniejszej ryby nie uchwyciliśmy GoPrówką, ale pan tu złowił przed chwilą. Tak. Baby shark tu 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 tu. Rekin młot. Ha! To skoro mały młotek jest tu, to duży młotek czeka na tego surfera tam. Może warto tu stać z kamerą i coś się nagra. Floryda odpowiada za osiemdziesiąt procent ataków rekinów na ludzi na całym świecie. Może w innych krajach po prostu nie prowadzą statystyk. Ciekawe jest to wrażenie zobaczyć, jak to surfują. Naprawdę jakoś nie miałbym ochoty. Dobra, molo z powrotem i lecimy do... Czyli jednak coś tam na vloga weszło fajnego. I z powrotem lecimy, o tam się buja. Jedzie, jedzie na żółtej, na zielonej desce. Jedzie i już nie jedzie. Może jeszcze ktoś rekina złowi. Generalnie może nie ma e, tego rekinów, ale też jest zajebiście. Pelikan. Krewetki łowią? Na krewetki łowią. Może. Ładny jesteś, ziomek. Taki... Nie chciałbym się, żebyś tu dziobnął. Strasznie ciekawy jest ten park świąteczny. Takie nieracjonalne w porównaniu, irracjonalne w porównaniu z palmami i tym wszystkim. No ale szarka małego zobaczyć. Śmieszna sprawa. Chłop sam był w szoku, tak mu się ręce trzęsły, że tylko mu polać było z tego szczęścia. Do Seba Mobilu. O Jezu.
No ładnie.
Seba Mobil.
Choineczka zapachowa, cyk. I trzy i pół godziny do następnego hotelu. Uff, Wigilia. Przycumowaliśmy. I tutaj pan nam odprowadzi na parking auto. Takie bogactwo tutaj na obrzeżach Tampy. Albo pan nam to auto ukradnie. Nie no, żartuję. Jakby bez takich tekstów, nie? Tampa. To już jest dwa tysiące mil za nami dzisiaj. Znaczy nie dzisiaj, tylko... Znaczy dzisiaj mija dwa tysiące mil za nami. Mamy takie obrzeża, tutaj ktoś głośno muzykę słucha. Ja bym dzisiaj poszedł do Hooters z chęcią i to jest moje marzenie. No tutaj tak tanio nie będzie, coś tak czuję, bo już sam parking dwadzieścia pięć dolarów, ale kolację wigilijną na przykład zaproponowali za jedyne osiemdziesiąt pięć dolarów per person. Mm, nie.
Third floor.
Nie, nie dziękuję, nie trafia to do mnie. Nie, po to uciekam dziesięć tysięcy kilometrów od Wigilii i Kevina samego w domu, żeby, żeby nie jeść kolacji wigilijnej. Który, który numer? trzysta trzydzieści jeden, czyli w prawo, dobrze. Ale mam nadzieję, że wam się Kevin podobał. Obiecuję, w przyszłym roku też obejrzę Kevina znowu. No, chociaż nigdy nie mów nigdy, ale pewnie w Bieszczadach. Taki będę. No i co, słuchajcie, ten dzień udało nam się no jeszcze nie dopiąć do końca. To na razie muszę zapchać swój mandżur. Jak mały, jak mały uciekinier. Bym normalnie był emigrantem. Ale jeszcze chyba obiad i dopiero skończę tego vloga. You are not alone. Nie no, tu jest ciekawie. To jest ciekawie. Dobrze. Zaraz będzie unboxing pokoju. Tysiąc kulek w basenie. Kozetka jak u psychologa. Znaczy, żeby nie było u psychologa, nie ma takiej kozetki. Ale tutaj co mamy? Made in Cuba. Molly Mandley, James Brook. Ktoś poszedł drinić przy otwartym. Dobrze. O, balkon jest po prostu na jeden kroczek. O, no ale tak amerykańsko, no powiecie, że nie tak. Taki klimat takiego mniejszego miasta jest tutaj spoko. O, tam daleko. To jeszcze tak dozumować. To jest z, ten zbiornik wyrównawczy, znaczy nie wiem, jak to się wieża ciśnień. Fajnie. Podoba mi się tu. Dobra, e, Wigilia w Hooters. E, dwanaście potraw. Burger, e, krążki cebulowe, skrzydełka, serki. No i sałatka ziemniaczana. To jest polskie.
To jest dobre.
To jest dobre. Taki akcent świąteczny w restauracji e, e, Sowa. A za kolację wigilijną wyszło osiemdziesiąt dolarów. Ale to cztery dania były, więc nie dwanaście. No i wszędzie w święta nie ma Kevina, tylko leci jakiś mecz.
Więc teraz Uber z powrotem i jazda. Ogólnie to wszyscy są wzruszeni tym meczem. Kibicują, skaczą. A, nie będę palił przy was. O, popatrzcie sobie na Kia Center i tych telewizorów ile. No dobra, Uber Comfort oczywiście <clears throat> ściągnął opłatę, ale w końcu nikt nie przyjechał, bo jesteśmy zbyt blisko lotniska, więc pewnie zwrócą. Więc wziąłem sobie Uber Premium S U V i przyjedzie po nas typowy Amerykanin, czyli Sultan. <laughs> No ale tak jest niestety w Stanach. No na Warszawie zamówcie Ubera, nie? To wszystkie e, pięknie polsko brzmiące imiona i nazwiska będą po was jechać, ale przyjedzie po nas biednym Escalade'em, czyli Suburbanem. Dosłownie za trzy kilometry. Już ciśnie. Już ciśnie. No ale to już jest dużo za taksówkę, nie? To jest dużo za taksówkę. Natomiast faktycznie to nie ma dzisiaj świąt w tej knajpie, tylko jest mecz. Gwiazdka poczeka. Tampa będzie ciekawym vlogiem na jutro. I pojutrze. A raczej jutro. Ja raczej się nie zniszczę w tą Wigilię. No. Pasterka w Polsce za... O, już jest czterdzieści minut po północy. A u nas dochodzi... U nas dochodzi yy, siódma, czyli dziewiętnasta. Więc myślę, że... Nie no, raczej nie, ale ciekawa kubańska dzielnica, ciekawie jest wszędzie dookoła, więc e, myślę, że będzie, będzie okej. Spójrz na kozaczki tej laski. Tak długo czekamy na taksówkę, że nowy rok się zaczął. Ale już... No ale dobra, Sultan to jest wikidajło, bo ma szesnaście tysięcy przejazdów. szesnaście tysięcy przejazdów. Stasiu, nie wyświetlaj w montażu tablicy Mendelejewa za moją głową i matematyki. To jest trzydzieści kursów dziennie. Przez sto dni to jest trzysta kursów, dwieście dni pracuję, to jest sześćset kursów. dziesięć lat sześć tysięcy ku-, nie wiem, dużo. <laughs> Weźmy szesnaście tysięcy kursów, podzielić na, niech będzie takim wyżeraczem, na dwadzieścia pięć kursów dziennie, to sześćset czterdzieści dni, podzielić na dwieście dni pracy, to z cztery lata na Uberze. Ale to, to, to by musiał naprawdę ro-, ale może tak jest, że bo to krótkie, Uber ma krótkie szoty też. No i wszędzie ktoś zela, pluje, pięknie, kulturalnie. Uber. Sultan już nawrotkę gdzieś tu po nas robi. Jest i on! Nasz piękny Chevrolet Suburban. Duże amerykańskie autko. Bym powiedział bardzo duże. Hi, hello.
Ja, fajne. Dobrze, zatem widzimy się na miejscu. To sobie porozmawialiśmy o Cadillacach, Suburbanach. Jego nie wibruje. Thank you. Jego nie wibruje, jego nie ma takiego problemu, więc co tam? Last Christmas I give you my heart. Jestem pełen już dziś i nie zmieszczę nic. Jadę windą po drinka i żegnam się z wami z vloga. Dobrze, słuchajcie, dziękuję wam ślicznie, że spędziliśmy piąty vlog już, jak się nie mylę. Boże, jaki aksamitny jest ten dywan. Jest taki, taki mógłbym się na niego położyć, tak o, i usiąść na niego.
Miękki.
Żartuję. Pomyślę, że głupek przyjechał. Weź, dawaj nóż i zwijaj do domu. Eee, słuchajcie, dobrze, to jeszcze raz. Podobało się, kciuk w górę, subskrypcja, jeżeli jesteś nowy na tym kanale. Widzimy się w następnym vlogu. I tak jeszcze dzisiaj kminiłem, czy ja będę puszczał dzień po dniu, czy za dwa dni, ale to zobaczę. Na pewno je od razu będą zmontowane wszystkie, z miniaturką, z opisami, tak żebym tylko robił klik, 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 klik. Albo nawet Stasia to poproszę. Już mu kopsnę parę złotych więcej, żeby emitował co drugi dzień albo codziennie. Dobrze, do zobaczenia w następnym vlogu, tym razem z kubańskiego Tampa.